Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was w kolejnej reakcji na kanale, to jest ŁATWOGANG, Roxie Węgiel. Sprawdzimy sobie ten numer, bo wczorajszy numer, który sprawdziliśmy, nawet spoko się przyjął, według mnie też był troszkę ciekawy, dało się troszkę tematów poruszyć, dało się odnieść do, do kilku kwestii, jeżeli chodzi o tekst. E, jak coś, to moja kamera ma po prostu słabą jakość, to z tyłu to nie gwiazdy, nie siedzę na jakimś tam mm, kempingu, polu, po prostu jest kurwa już ciemno i wtedy moja kamera <laughs> nie za bardzo jest decent. Eee, no i co, ŁATWOGANG, Roxie Węgiel, e, sprawdzimy to sobie bardzo, bardzo w ogóle szybko, nie? Że dwa dni, dwa numery wydane, oglądam tego TikToka, którym robili ten numer, więc coś tam, coś o tym wiem. No i co, sprawdzimy, czy lepszy od wczorajszego numeru, czy na tym samym poziomie, czy może gorszy, no. Eee, zobaczymy, co to po prostu przyniesie.
Okej. To dla wszystkich moich fanów i dla największej fanki Roxie Węgiel. Okej.
Roxie Węgiel jest fanką?
Każdy wagon da się odczepić, więc odpinamy ten wagon z węglem. Zostaw Kevina samego w domu. Łatwo gang, mogę ci pomóc.
Okej.
Wyślę do niego dwóch zbirów, zajmę na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu zjeść giga kepsa przed snem.
Już myślałem, że coś innego, nie? For real, ale to chyba o to chodziło w tym wersie. O taką dwuznaczność. E, Roxie Węgiel jest fanką? Nie znam, nie znam mema, jeśli to jest jakiś easter egg, jest jakieś backstory, to dajcie znać, o co w tym chodzi.
Na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu zjeść giga kepsa przed snem. Po co ci ten beksa z dzieckiem? To jak mandarynka pełna pestek, a ja pomarańczą jestem.
Okej.
Albo grejpfrutem, zmontuję ci TikToka w minutę, będzie super tylko. Tylko. Zostaw Kevina samego w domu. Łatwo gang, mogę ci pomóc. Wyślę do niego dwóch zbirów, zajmę na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu lizać się
Taka muzyka alternatywna, albo takie mm, budżetowe indie, polskie indie, budżetowe polskie indie, tak bym to nazwał. <laughs>
zbirów, zajmę na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu lizać się w go-kartach albo lenić. Pokażesz mi bieliznę z Tezenis i pozwolisz mi ocenić, czy te usta nie z tej ziemi są prawdziwe, nawet nie myśl, by je zmienić.
Co? What? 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 To jest jakiś love song dla Roxie Węgiel? Ale Roxie Węgiel ma chłopaka, z tego co wiem. Starszego. Widziałem jakiegoś TikToka, jak robiła au au głowa w betoniarce, nie? <laughs> Wczoraj. <laughs> A może go rzuci dla ŁATWOGANG? Ja ogólnie nie wiem. O, bo dobra, nie mówię tego.
I pozwolisz mi ocenić, czy te usta nie z tej ziemi są prawdziwe, nawet nie myśl, by je zmienić. Tylko. Więc odpinamy ten wagon z węglem. Zostaw Kevina samego w domu. Łatwo
Aha, zostaw Kevina samego w domu. Ziomal ma Kevin na imię, nie? Ten od nich chłopak. Okej, okej, okej. Got it, got it, got it, got it.
jak mogę ci pomóc? Wyślę do niego dwóch zbirów, zajmę na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu popijać sami. To wino z lekarskich mniszków. Powiesz pięknymi słowami, że mogę dotknąć twych.
Łatwo gang.
I to od początku.
Cycków!
Dotknij ich, tak, tak, jest w porządku.
Aha.
Zostaw Kevina samego w domu.
Łatwo gang, mogę ci pomóc. Wyślę do niego dwóch zbirów, zajmę na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu wyryć nasze inicjały w drzewie. Śmiać się, że koks jest dużo gorszy niż węgiel. Już klęczę na jednym kolanie. Wiem, że chłopak i tak dalej, ale powiedz
Śmieszne te wersy są niektóre, niektóre są całkiem, całkiem, całkiem spoko. E, ale co chciałem jeszcze powiedzieć, a spoko też ta dwuznaczność, jeżeli chodzi o dwóch zbirów zajęcie, e, zajęcie po prostu tego Kevina, e, że, że wie, macie się, ma się z nim uporać, no to jest generalnie odnośnie, odnośnik do, do samego e, filmu, nie? Kevin sam w domu, też taki tam było, takie, taka była historia właśnie no w tym, w tym filmie.
proszę, komu to potrzebne, kochanie. Kochanie. Zostaw Kevina samego w domu. Łatwo gang, mogę ci pomóc.
A ile Roxy Węgiel ma lat? No już może wszystko? To osiemnaście? Roxy Węgiel. osiemnaście lat. God damn. Czyli można już takie brzydkie rzeczy śpiewać jak Łatwogang, okej, feel it.
Zostaw Kevina samego w domu. Łatwo gang, mogę ci pomóc. Wyślę do niego dwóch zbirów, zajmę na parę minut, żebyśmy wtedy mogli po kryjomu kupić mu bilet do Nowego Jorku. Możesz zamieszkać u mnie od wtorku. Nie
Może unpopular opinion trochę, ale mi się Roxy Węgiel na przykład nie podoba za bardzo. Myślę, uważam, że jest taka... Okej, jest, to, to jest, ok, ładnie wygląda, ale dla mnie nie jest jakąś taką totalną petardą. Dla m-, mam, po prostu są lepsze laski według mnie.
Potrzebne ci lepsze cycki ani botoks. Zmienię ci nazwisko z węgiel na złoto. O to zajebiście. Twój chłopak będzie mnie stalkował, idą dla niego ciężkie czasy, bo my w tym czasie pobawimy się w zapasy. O, o, gdy lecisz w radiu, myślę o tym, że chcesz takiego bad boya. Myślę tak, to moja przyszła żona, o, łatwo gang.
Zabiorę cię do fantazji.
Łatwo gang.
Zabiorę cię do fantazji.
Łatwo gang.
Zabiorę cię do fantazji.
Taki passive aggressive ten numer, co?
Łatwo gang.
Tak wiecie, przenośnia, przenośniami rzuca te teksty miłosne, generalnie wiesz, zrobilibyśmy zapasy, dotknąłbym twoich mm, i w ogóle, tak wiecie, niby tak przenośnie, ale wiecie, tak jakby chciał przekazać, że e, sama w sobie propozycja jest, jest poważna, nie? I chciałby, wiecie, naprawdę robić te wszystkie rzeczy.
Gang.
Zabiorę cię do fantazji.
Łatwo gang.
Zostaw Kevina samego w domu. Łatwo gang może ci pomóc. Wyślę do niego dwóch zbirów, zajmę na parę minut, żebyście tego mogli po kryjomu.
Roxy, daj mu szansę.
Kto to powiedział?
Żebyście tego mogli po kryjomu.
Roxy, daj mu szansę.
Nie znam głosu, ale kojarzę skądś, nie za bardzo wiem. Kurwa. Bo Łatwo Gang, fajny producer tak nawet. No co, spoko numer, taki śmieszny, e, love song skierowany do pani e, Roxany Węgiel. E, zobaczymy, jak się do tego odniesie, czy w ogóle się odniesie. E, no i co, no okej, kawałek po prostu taki śmieszny, śmieszny kawałek twórcy internetowego. E, no, dzięki wielkie, że oglądacie, dzięki wielkie, że jesteście i wielkie pozdrowienia. Peace.